O, chyba jesteśmy na wizji. Czekajcie, bo chciałem tu... Ja nie widzę. Witam, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, drodzy, kochani widzowie, nie dawałem znać. Łączę się z wami, Grzegorz Hercuń. Witam znowu z Strażnicy Wolności na naszych kanałach na YouTube i na Facebooku. Łączę się z wami ponownie po następnej rozprawie w Jeleniej Górze dotyczącej tutaj rzekomego nękana, nękania pana, no, wice, wiceministra już chyba, wicepremiera Kosiniaka-Kamysza. Tak jak mówiłem to w poprzedniej relacji, chodzi tutaj o mm, słynne Davos polskie w Karpaczu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy to <clears throat> tam mieliśmy możliwość spotkania się i, i konsekwencją tego jest ta sprawa, która, o której mówiłem w poprzednim live'ie i która się odbywała właśnie w, w tym, no, w Jeleniej Górze. Zachęcam do obejrzenia sobie poprzedniego materiału, tam jest parę minut informacji na ten temat. Ja tylko powiem, że dla tych, którzy oglądali, którzy się interesują, którzy chcieli mieć wiedzę, że tutaj no, nic z dzisiejszego spotkania w sądzie nie wynikło. Yy, tak, no jest, yy, tutaj ktoś pisze, że zasięgi są ścięte dosyć mocno. Zgadza się, dlatego prosimy o udostępnianie naszych materiałów na tych yy, niestety no, cenzorskich platformach yy, typu YouTube i Facebook, na których funkcjonujemy. Yy, funkcjonujemy, ponieważ no, na razie nie ma innego wyjścia i tu jesteśmy i łączymy się z przekazem z wami. Jeżeli chodzi o rozprawę, którą tutaj relacjonowałem wcześniej z sądu z Jeleniej Góry, nic się nie stało, żaden świadek się nie stawił i po prostu niestety no, odjeżdżamy z niczym do domu. Bardzo przykra sytuacja, no ale tak wygląda u nas wymiar sprawiedliwości, funkcjonowanie tego wymiaru. Nie wiem, czy mnie słychać, bo jest bardzo duży ruch i no i właściwie nic się nie wydarzyło. Następny termin dwunastego grudzień i wtedy może coś, ktoś, jakiś świadek się pojawi, może coś do przodu się sprawa tutaj pchnie. Zobaczymy, jakieś postępowanie dowodowe może zostanie przeprowadzone. Na razie się nic nie udało.
Jesteśmy, ale, ale, ale sądy sądami i nie jest to najważniejsze. Takie są realia życia ludzi, którzy nie sprzeciwiają się no, tym bandytom z Sejmu, z wiejskiej, głupolom, którzy nie uznają tych wszystkich wprowadzanych odgórnie przez nich dyrektyw i trzeba się z tym pogodzić. Nieraz pewnie się z tym spotkamy, ale ważniejsze sprawy. Dzięki temu oczywiście spotykamy się, rozmawiamy, analizujemy i budujemy się, poznając nowych ludzi, nowe miejsca. To, co wczoraj z Adrianem na naszym programie mówiliśmy właśnie, że tutaj naszym celem jest to, żeby właśnie tworzyć siatkę połączeń i znajomości. I prosiliśmy również tych, którzy mają możliwość wsparcia nas gdzieś, uczestnictwa w rozprawie na przykład, tak jak to dzisiaj miało miejsce, która była w sprawie, która była jawna. No i spotkałem dzisiaj wspaniałych ludzi na tej rozprawie, którzy przyjechali obejrzeć, co się dzieje, właśnie jak to będzie wyglądało. Między innymi tutaj Lidię poznałem właśnie, która pracuje w Łomnicy w tym pięknym miejscu, Wiejskie Delicje. I zaprosiła mnie tutaj na chwilę na kawę, na obejrzenie właśnie tego wspaniałego tutaj sklepu i gospodarstwa, które to właśnie, który to sklep i gospodarstwo specjalizuje się w dostarczaniu no, prawdziwej, zdrowej żywności. Łomnica, ulica Karkonoska dziewięćdziesiąt dziewięć, niedaleko Jeleniej Góry, tak gdzieś między Jelenią Górą a Karpaczem, bardzo blisko, dziesięć minut chyba, nawet nie do Jeleniej Góry, stąd jechałem. Bardzo fajne miejsce, w którym naprawdę można spotkać normalność. Jedzenie bez chemii, zdrowe, prawdziwe, od gospodarzy, własne i to, co my też w naszej fundacji rozwijamy, to, co robimy i czym się zajmujemy i w czym uznajemy przyszłość. I tu takie miejsce znalazło się. Wspaniałe, wspaniałe kobiety, z którymi miałem możliwość porozmawiania teraz przez półtorej godziny. Bardzo dużo wiedzy, takiej historycznej, jeżeli chodzi o gospodarkę, o rozwój tych wszystkich instytucji, które właśnie takich przedsiębiorców, bo tutaj właścicielka od jest od trzydziestu lat przedsiębiorcą, gnębiły i uniemożliwiały prowadzenie biznesu. Bardzo wiele historii. Warto byłoby to spisać, nagrać programy, bo to jest historia dla pokoleń, jak nie powinno się budować państwa, albo jak powinno się państwo budować opresyjne, które nie pozwala takim ludziom robić wspaniałych rzeczy, którzy dorobili się pewnego, pewnej marki, pe-, pewnych swoich firm, bo różne mają, ale było to okupione ciężką walką z, ze złodziejami, z biurokratycznych różnych struktur. No i oczywiście pracują ciężko, oczywiście mają coś z tego, aczkolwiek ich zdrowie psychiczne jest dosyć mocno tutaj nadwyrężone. I właśnie, ale dzięki temu właśnie, że Pan Hercuń ma takie sprawy, że, że przemieszcza się po Polsce, spotyka się z ludźmi, właśnie między innymi w sądach. Mamy możliwość tutaj spojrzenia, znalezienia takiego oto, bo warto właśnie, o widzicie, przy ulicy głównej mm, Karkonoska dziewięćdziesiąt dziewięć, takie jest gospodarstwo rolne, właśnie Wiejskie Delicje, sklep. Mają własne, własne oczywiście, własne produkty, jajka, mięso, chleb własne oraz y, oczywiście y, dokoptowują do tego różne inne produkty ekologiczne, y, które to y, tutaj proponują w tym swoim wiejskim sklepie, Wiejskie Delicje. Y, dlatego bardzo mi jest miło, że udało mi się poznać tych ludzi wspaniałych, którzy to tutaj robią i którzy mają naprawdę zapał do tego i sprzedają zdrowie, w przeciwieństwie do tych pierdonkowych marketów. Jak widzicie, tutaj parking cały czas ludzie z Jeleniej Góry i z okolic zjeżdżają się, aby tutaj kupić coś prawdziwego, normalnego. Fajny parking, można przyjechać na zakupy i naprawdę dostać zdrowe jedzenie. Tak po prostu. Dlatego widzicie, Łomnica, Łomnica, tak, Łomnica, Karkonoska dziewięćdziesiąt dziewięć przy głównej drodze. I tak właśnie to wygląda. Wszystko sprawdzone od lokalnych, regionalnych producentów najczęściej, zwłaszcza z okolic. Ja wejdę tam na, za chwilę i pokażę wam, bo naprawdę, bo naprawdę yy, warto. Najwyższej jakości. Nie ma, nie ma lepszego jedzenia w Polsce niż właśnie w takich oto sklepikach. Cieszy mnie to, że mogę, bo tu się buduje normalność. Tutaj nie dostajecie nowotworów jedząc to jedzenie, w przeciwieństwie do pierdonek. I tacy ludzie są z krwi i kości polskimi patriotami budującymi tą prawdziwą gospodarkę, która powinna, która, znaczy oni są historią tej gospodarki i oni właśnie są na wyginięciu niestety, ale my to podtrzymamy, będziemy walczyć o to, żeby to przetrwało, a wręcz się rozwijało. I taki jest nasz cel, jeżeli chodzi o yy, też działalność naszej fundacji. To robimy, jak wiecie. Tak, dlatego dobrze wejdziemy sobie do środka i zobaczycie.
Mają tak. Yy... O, widzicie, szanowni klienci. Przyjmujemy za zamówienia na garmażerkę świeżą. Pierogi, uszka, śledzie, mięsa pieczone, sałatki, sosy, krokiety, paszteciki. Mają swoją kuchnię, w której to wszystko robią. Zamówienia przyjmujemy pod numerem telefonu. Proszę, komórka jest. W ciągłej sprzedaży mają własne wędliny, szynki, pasztety, barszcz. Sami to robią. Sami to robią. Sklep czynny od poniedziałku do piątku, ósma do dwudziestej, w sobotę do szesnastej. Sami to robią na miejscu. Rozmawiałem z szefową kuchni, e, która się tym zajmuje. Wspaniała dziewczyna i e, odpowiada za ten prawdziwy smak i za to, żeby było to zdrowe. Przy nadzorze naszych tutaj właścicielki i kierowniczki, z którymi rozmawiałem. I teraz wejdę tutaj, zobaczycie sobie. E, o, marka lokalna, karkonoska. Różne rzeczy są takie już mniej spożywcze. Dobre mięso polskie. Jak widzicie, tak to wygląda. Tutaj o, certyfikat Skarby Ducha Gór. No i wchodzi. O, tu jest znowu właśnie to, co można dostać tutaj. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę. Wiejskie Delicje. Janina i Wiktor Zim. Zimmer. Łomnica, Karkonoska dziewięćdziesiąt jeden. Telefon, widzicie, proszę. Ekologiczna, naturalna, bezpieczna żywność. Naprawdę warto. Wiejskie z własnej hodowli. Mięso, jaja, kury, ryby. Garmażeryjne, ekologiczne. Także, tak jak właśnie tu widzicie, warto tutaj zajrzeć. Ja tego wam tak pobieżnie pokażę. O, tutaj też jest taka lista, co tam można świeżego, wyprodukowanego w kuchni dzisiaj dostać. Czwartek. Sałatki, makarony, galareta, zamówienia, widzicie, surówki, numer telefonu. I tutaj, jak widzicie, same produkty lokalne, Lwówek, piwo sobie jest nawet od nas. Proszę. Syropy.
Ryż, kaszę. Tak. Wysyłki robią. Chyba nie mogą robić. Bardzo dobre, pra- prawdziwe pieczywo. Czy Lidia mi mówiła? Nie, nie robi, nie wysyłacie, nie?
Proszę? Nie.
Nie, nie mogą. Nie, no.
Na wysyłkę nie, nie, nie działamy.
Nie, nie ma. Nie.
Stacjonarnie.
Stacjonarnie tylko tutaj pani mówi. O, syrop. Proszę.
Zasięgu.
Wina nawet są. Takie lokalne. No oczywiście wiadomo, miód tutaj od lokalnych dostawców. No i to też tutaj co sami robią. O, tu w tej lodówce jest w większości
To ja poproszę tak.
robione. Znaczy to, to akurat jest o, dziczyzna. Tu sery kozie, to są niedaleko tutaj. Ceny są takie jak, ceny są takie jak powinny być. Niestety sporo wyższe niż w Biedronce, ale tak ma być, bo wbrew pozorom jest to taniej niż kupowanie tego chłamu tam w, tym, w tych różnych marketach.
Mniejszy pojemnik do gulaszu.
To sami robią takie rzeczy.
Gulasz mogę na niepełny po prostu. Dobra, no okej.
Tam są jeszcze warzywa. Nie będę tam więcej pokazywał. Wszystkiego też tak nie chcę.
Wystarczy. I taki mniejszy pojemnik tutaj sałatki.
Proszę, o, o, śliwowica.
I zupkę pomidorową i to wszystko. Dzień dobry. Dzień dobry. I tą sałatkę z fasolą taką malutką, tak? Tak. Może pani wziął jakiś torby.
Tak, właśnie tutaj ktoś porusza bardzo ważny temat tego, że ktoś yy, no, kupował w markecie i sprzedawał jako zdrowe. I tu jest ważne, żeby mieć kontakt z właścicielami. Tutaj jest bardzo miły kontakt z właścicielami, z kierowniczką i, i ludzie są znani i dają gwarancję tego, że sprzedają prawdziwe. Tutaj nie pamiętam wytwórni wędlin, ale gdzieś tu lokalnie niedaleko koło Świebodzic. Nie pamiętam nazwy. Mają to sprawdzone. No i warto jest, nie, to jest Łomnica, nie Karpacz. Karkonoska dziewięćdziesiąt dziewięć.
Więc tu właściciele i obsługa dają gwarancję tego, że to jest prawdziwe i nie jest to gdzieś kombinowane. Także no musicie, a tu jest właśnie, zobaczcie, chleb, podaje sprzedawca. To jest chleb z ziarnami, który sam, sami tutaj pieką w tym sklepie. Koło Jeleniej Góry. Tak. Więc y, tu warto jest po prostu wiedzieć, no znać właścicieli y, i wtedy myślę, że nie ma możliwości oszukania. Proszę. O. Tu klienci są. I tu sałatki własnej produkcji. To wszystko, co tu jest, to robicie wy na miejscu, tak?
Kuchnia codziennie robię, tak.
W kuchni, tak, w kuchni. Widzicie, tu pani informuje mnie, to, to już Lidia mi mówiła.
Dzień dobry.
To wszystkiego nie pamiętam. Także robią sami. Teraz wam jeszcze pokażę, drodzy widzowie. Nie, nie, obsługi wam nie pokażę, bo to ładne dziewczyny są, nie wolno, bo to wizerunek jest ten. Wizerunek zostawiałem dla swoich ników. To może mogę wam siebie pokazać ewentualnie, jak chcecie. O, też jest dobrze. Yy, a
I fasoli właśnie chciałem jeszcze.
zaraz się zapytam, zaraz się pytam.
Taki większy.
Zaraz się zapytam. Tak, tutaj yy, pani pisze, że nie kupuje,
No już tam
yy, że nie kupuje yy, z rynków giełd, bazarów, chyba że zna rolnika. Często sama robi pierogi. Łomnica. Ale spytałem. No pani przypomni, to wędlina to, bo pani Lidia mówiła z takiej spod Świdnicy.
Spod Świdnicy. Firma Dawid.
Darwit, o właśnie Darwit.
Jeszcze pięć kabanosów.
Firma Darwit spod Świdnicy, jeżeli chodzi o wędlinę, produkcję. No, warto tutaj wpaść, czy ktoś, ktoś tu jest w okolicy Jeleniej Góry, to serdecznie zapraszam. Też nie, nie, nie będę tutaj wszystkiego tym ludziom zabierał czasu i pokazywał, ale no, jest sklep jeden, no myślę, że do tej pory najlepszy, jaki widziałem, z zdrową żywnością, prawdziwą.
Podać dokładny adres na Facebooku. No, była tam strona Facebooka na tej, na, na relacji robiłem. Wiejskie Delicje. Wpiszcie sobie mm, Łomnica Karkonoska dziewięćdziesiąt dziewięć. Także zapraszam serdecznie. Wspaniali ludzie, świadomi, co ważne, też działający, też uświadamiający, też tutaj nie dający się omamić i zmierzają w dobrym kierunku. Także warto wesprzeć. Jeszcze raz tu pokażę przy drodze, patrzcie, ładny szyld duży. Naprawdę, wydaje się, że jest to gdzieś, wiecie, tak na wsi. Z dala od cywilizacji, w cudzysłowie, bo to parę kilometrów od Jeleniej Góry, tak jak mówiłem, dziesięć minut, ale naprawdę co chwilę, co chwilę tu podjeżdżają samochody. Co chwilę samochody podjeżdżają i klientów jest multum, duża obsługa, bardzo dużo pracowników. Także no, jest to i warto to wspierać. Parking, co chwilę z pełnymi torbami ludzie wychodzą. Fajnie, że uciekają od trucicieli z marketów. Tak, pięknie, smacznego, tanio i bez haraczu dla kołupa. No z tym jest trochę gorzej z okupantem, bo tutaj niestety wszystko działa legalnie. Znaczy, niestety, niestety. Działają legalnie, tu niestety muszą spełniać te, te wszelkie normy. Oczywiście i, i, no i nie mogą sobie tutaj w dużej mierze omijać tego haraczu, ale mimo wszystko dają radę i, i przynajmniej sprzedają coś zdrowego. Tworzą z pasją, bo mają własne krowy, byki, mm, kury, jajka, także gotówką można zapłacić, tak. Polecam, zapraszam, ale na razie się rozłączam i do następnego razu. Do zobaczenia.